Wszyscy jedziemy jeszcze głośniej!
Legia! Ukochana Legia! I Warszawa czeka na zwycięstwo swe! Tylko Legia! Ukochana Legia! I Warszawa czeka na zwycięstwo swe! Tylko Legia! Ukochana Legia! I Warszawa czeka na zwycięstwo swe!
Uwierzcie, że dałbym wszystko, żeby być tam z wami. Weźcie specjalnie dla mnie.
Legia! Legia najlepsza jest! Legia to jest potęga! Legia CWKS! La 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 la! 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 Mistrzem Polski jest Legia! Legia najlepsza jest! Legia to jest potęga! Legia CWKS! La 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 la! La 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 la! La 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 la! La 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 la! Jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą! Hej, Staruch, jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą! Hej, Staruch, jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą! La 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 la! Ej, o! Hej, Legia gol! La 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 la! La la la! Ej, o! Hej, Legia gol! Ej, o! Hej, Legia gol! La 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 la! La la la! Ej, o! Hej, Legia gol!
Ej, słuchajcie, niby dobrze, ale umiecie głośniej. Jedziemy wszyscy, najgłośniej jak tylko potraficie.
Legię! La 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 la! Ja kocham Legię! La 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 la! Ja kocham Legię! La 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 la! Ja kocham Legię! La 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 la! Ja kocham Legię! La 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 la! Ja kocham Legię! La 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 la! Ja kocham Legię!
La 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 la, ja kocham Legię. La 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 la, ja kocham Legię.
Poczekajcie, kochani. Ej, jedziemy teraz mega hitem. Wszyscy! Jeszcze raz, jeszcze głośniej! Mega hitem, dawajcie!
Każdym rytmem biją nas nasze serca, które my za Legię damy każdy czas, czy za dobry, czy za zły. Nie dla nas jest porażki smak, nie dla nas forma zła. Na całe gardło krzyczy Legia mistrza Polski ma. Gdziekolwiek Legia będzie grać, blisko czy daleko stąd, tam będzie z nią
Będzie z nią wasz brat, a my do
Jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą! Ej, Staruch, jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą! Ej, Staruch, jesteśmy z tobą! Zawsze razem! Cała Legia! Zawsze razem! Cała Legia! Zawsze razem! Cała Legia! Zawsze razem! Ej!
Cicho było jeszcze parę metrów od nas, ale was wszystko było słychać tym razem. Jedziemy jeszcze głośniej, bracia! Całego serca! Legia!
Zawsze razem! Cała Legia! Zawsze razem! Cała Legia! Zawsze razem! Cała Legia!
Ej, i za to was kocham. Nigdy nie dajcie się podzielić tym, którzy tego bardzo chcą. Jedziemy wszyscy! Najgłośniej jak umiecie! Jeszcze raz mega hitem! To jest!
Jedyna miłość to jest Legia! Ja kocham ją, a ona la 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 la. Ej, słuchaj, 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 słuchaj. La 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 la. Ej, słuchaj, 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 słuchaj. La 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 la.
Ej, dobra. Chcę zobaczyć, czy nie zapomnieliście, jak się tańczy. Łapiemy się za bary wszyscy! Cały stadion! Cały stadion, łapiemy się za bary, wszyscy! Ej, jedziemy głośno, bracia, razem! Tańczymy!
Labada, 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 tańczymy labada małego walczyka. Hej, tańczą go kibice, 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 tańczą go kibice Legii Warszawa. Hej, tańczymy labada, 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 tańczymy labada małego walczyka. Hej, tańczą go kibice, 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 tańczą go kibice Legii Warszawa. Hej!
Jedziemy wszyscy! Jeszcze głośniej, bracia!